Witam serdecznie, trygon powietrza na moim kanale, bliźnięta, wagi oraz wodniki. Zapraszam, kochani, do czytania tygodniowego od dziewiątego do piętnastego czerwca. Sprawdzimy energię na nadchodzący tydzień, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, tygodniowe, miesięczne, półroczne, roczne, jakie tylko macie ochotę, także kochani, możecie śmiało pisać. Również wykonuję bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Zajrzyjcie proszę do działu karty posty na moim kanale, zamieściłam tam zdjęcia wraz z opisami. Warto sobie przeczytać o działaniach kamieni, dobrać odpowiedni dla siebie, tak żeby Was chronił jak osobisty amulet. No i zobaczmy, dziewiąty piętnasty czerwiec, zodiakalne bliźnięta. Co też dla Was, kochani, w tym tygodniu? Hmm. Tu są jakieś sceny zazdrości o osobę, którą macie blisko swojego serca. Jest jakieś zawieszenie, jakieś wycofanie. Bardziej mam wrażenie, że Wy sobie nabijacie głowę tym, że Wasza połówka mogła kogoś poznać, że może z kimś się spotyka, bo tu jest taka nieuzasadniona zazdrość, a z tym związany konflikt wewnętrzny. Wy możecie chcieć się z tą osobą pokłócić, dlatego że sami sobie nabijacie głowę jakimiś głupotami, bo karty pokazują, że to naprawdę są głupoty, bo tutaj nie ma żadnego zagrożenia, ale Wy po prostu nabiliście sobie głowę, że ktoś Was zdradza, ktoś Was oszukuje, a ta osoba, Bogu ducha winna, jest przy Was, to może być jakiś raczek, skorpion, rybka, trygon wody, osoba, która naprawdę jest taka do rany przyłóż, bliska Waszemu sercu. Ta osoba by wiele zrobiła, żebyście byli szczęśliwi, ale Wy sobie nabijacie głowę właśnie królem buław, że być może z kimś się spotyka, że tu jest jakaś energia seksualna, że może jest jakaś zdrada, romans. Tu jest tylko takie nabijanie sobie głowy czymś niepotrzebnym, bo zamiast szczerze usiąść, porozmawiać, powiedzieć sobie, co czujecie, tak, o waszych lękach, obawach porozmawiać, to wy sobie po prostu coś wbijacie i próbujecie się utwierdzić w przekonaniu, że macie rację. Natomiast tu nie ma nic innego, kochani. Jest kłótnia, konflikt w jakiejś relacji, związku, to mi się pokazuje. W ogóle jakieś ciche dni tutaj w relacji w tym tygodniu. Może warto z kimś porozmawiać. Macie też przy sobie strzelca, lwa i barana. Też takie ogniste energie mi się pokazują. Natomiast no tak jakby wy nie wierzycie w to, że możecie być jeszcze szczęśliwi, ułożyć sobie z kimś związek, relację. No i tu jest takie niepotrzebne nabijanie sobie głowy czymś, czego nie ma. Po prostu tworzycie sobie problem w głowie, którego nie ma i co najgorsze, wierzycie w to, że tak jest.
Więc, kochani, może warto przestać tak siedzieć w głowie, myśleć, analizować, tylko po prostu porozmawiać. Bo rozmowa jest zawsze, kochani, taka oczyszczająca. Rozmowa jest kluczem w każdym związku. Komunikacja, tak? Ona jest kluczowa, naprawdę, bo jeżeli wy nie będziecie tutaj ze sobą rozmawiać, tylko tworzyć domysły i jakieś czarne scenariusze, to faktycznie możecie też to przyciągnąć, bo to, o czym myślimy, to przyciągamy. Żebyście sobie czegoś tutaj nie przyciągnęli, nie zrobili kuku. Jeśli jesteście singlami, macie szansę kogoś poznać i to będzie bratnia dusza. Albo wraca ktoś z przeszłości, albo bratnia dusza, czyli osoba z poprzedniego wcielenia, z którą macie silne połączenie energetyczne. W pracy, kochani, no też dziewiątka mieczy, to są jakieś lęki, obawy, może boicie się o utratę pracy. Tu jest konkurencja, tu jest walka o stanowisko. Mam takie wrażenie, że ktoś może stracić pracę w tym tygodniu i będzie musiał szukać nowej. Coś Wam się posypie, jakieś plany nie pójdą tak, jakbyście chcieli. I albo tu jest szukanie nowej pracy, albo po prostu walka z konkurencją. Tutaj w ogóle jakieś problemy finansowe mi się u Was, kochani, pokazują. Nie wiem, każdy z Was może mieć inną sytuację i czegoś innego może się dotyczyć. Natomiast te problemy finansowe będą Wam spędzały sen z powiek. Zdrowotnie, kochani, macie kartę Słońca. Słońce pokazuje choroby serca i warto zwrócić uwagę w tym przypadku na swoją krew oraz wykonać jej badania. Karta wyroczni dla Was, czas uzdrawiania. Tak to wygląda, moi drodzy, na ten tydzień, także jeśli macie ochotę, zapraszam do czytań prywatnych i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Kolejny znak to waga. Moje drogie wagi, co też dla Was? No więc tak, trygon wody, ryba, rak, skorpion, bardzo mocno mi się pokazują. Wy za kimś tęsknicie z przeszłości, będziecie chcieli wziąć stery w swoje ręce i odzyskać kogoś, kogo utraciliście. Tu jest utracona miłość. Utracona miłość, do przeszłości odchodzi rycerz kielichów, czyli tak jakby mieliście przy sobie osobę, z którą mogliście tworzyć związek. I to naprawdę była relacja, która warta była zachodu, bo to jest relacja bratnich dusz, tak? Um, ukrywacie uczucia albo ktoś przed wami skrywa te uczucia, ale naprawdę mocno mi się trygon wody pokazuje. Ryba, rak, skorpion, a wy siedzicie w jakiejś takiej klatce mentalnej i nie wiecie, co z tą sytuacją zrobić. Jeżeli ktoś kogoś wcześniej zdradził, oszukał, no to będzie trzeba po prostu tutaj wziąć e, odpowiedzialność za swoje czyny i faktycznie, jeżeli za kimś tęsknicie, e, no to albo przeprosić, albo po prostu przebaczyć, w zależności od tego, czy to wy byliście winni tej sytuacji i rozpadowi związku, czy ta osoba, tak? Natomiast widzę, że wy w tym tygodniu jakby wychodzicie z klatki mentalnej, wychodzicie z takiego założenia, że nic was dobrego nie czeka i zaczynacie działać. Jeżeli jesteście singlami, możecie kogoś poznać do związku właśnie z trygonu wody.
No i to będzie osoba, która jest <clears throat> bratnią duszyczką. Będzie to osoba bliska waszemu sercu, będą głębokie, szczere rozmowy. Z tą osobą możecie poczuć, jakbyście się znali całe życie. No, takie połączenie bratnich duszyczek. Jeżeli z kimś się spotykacie od jakiegoś czasu albo doszło do rozłąki, kochani, tu może być powrót do relacji, tu jest jakieś naprawienie relacji, szansa na naprawę tej relacji, tak? I potencjał na tworzenie związku. W pracy awans, podwyżka, ktoś Wam może coś zaoferować. Szóstka monet często pokazuje właśnie, że możecie dostać premię, możecie dostać przedłużenie umowy, przeniesienie na lepsze stanowisko. To zawsze są karty bardzo pozytywne, karty awansu. Także tutaj w tym przypadku bardzo ładnie nam się to, kochani, pokazało, więc myślę, że finansowo też fajnie. Jakieś podpisanie umowy, może być przedłużenie umowy w pracy, albo może bierzecie kredyt na dom, mieszkanie, na samochód i jak najbardziej tu jest podpisanie tej umowy. Zdrowotnie, kochani, sprawy hormonalne, ale też uzależnienia od alkoholu. Może to po prostu dla kogoś miał być przekaz. Karta wyroczni. Czas dawania, nie brania. Także trzeba coś dać od siebie też. Ja Wam życzę cudownego tygodnia. Zapraszam Was do czytań prywatnych i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. I ostatni znak to będzie wodnik. Koniec zawieszenia. Jeżeli są tu osoby, które były singlami, kochani, wy tęskniliście za kimś z przeszłości, tu byliście w takiej klatce mentalnej. Ja widzę, że trafiły karty do osób, które długo były singlami. Gdzieś tam nie chcieliście nikogo wpuścić do swojego serca, w obawie przed zranieniem. Wy uważacie, że tak jakby no ta druga osoba nie jest potrzebna, że jesteście szczęśliwi sami ze sobą, że to szczęście macie w sobie i faktycznie odzyskaliście takie poczucie własnej wartości, pokochaliście siebie, ale tu, kochani, rybka nam się pokazuje, raczek skorpion. Ktoś bardzo uczuciowy, wrażliwy, ktoś, kto jest empatą, wkracza w wasze życie. Ktoś też z przeszłości, bo na przeszłości mamy kartę dwójki kielichów, tak? Ktoś z przeszłości, mocno bardzo ryba i rak, ale to może być też skorpion. I tu mi się pokazuje tworzenie związku. Wy możecie do kogoś wrócić, na przykład z kim wzięliście kiedyś rozwód, rozstaliście się, ktoś będzie chciał się pogodzić, na nowych zasadach wejść w relację, tak? Czasem jest tak, że ludzie się rozstają, a po czasie rozumieją właśnie, jak bardzo im na sobie zależy, jak bardzo tęsknią. Wiadomo, że tęsknota jest wyznacznikiem miłości, ale tutaj widzę jakiś powrót do relacji z przeszłości. I z kimś, no, z kim tworzyliście rodzinę. Tu są dzieci.
Ktoś będzie chciał powrotu, ktoś, tak jakby ludzie często się rozstają, ale po latach na przykład dojrzewają, tak? I już te uczucia są inne, bardziej dojrzałe, bardziej świadome i ludzie zaczynają na nowo na przykład wchodzić w związki. Często się też widzi właśnie wokół ludzi, którzy wzięli rozwody, a później znowu biorą kolejny ślub razem, tak? Dlatego, że ludzie z czasem, z wiekiem dojrzewają i rozumieją, że spokój i, i taki komfort psychiczny jest ważny. Nie te motyle w brzuchu, nie jakaś energia seksualna, bo to wiadomo na początku jest, a później się gdzieś tam wypala, wchodzi taka rutyna do związku. A wy tutaj tak za sobą zatęskniliście, że może być powrót do osoby z przeszłości. Na nowo budowanie relacji. W pracy, kochani, macie tutaj furtkę otwartą. Jeśli szukacie pracy, znajdziecie. Jeśli liczyliście na awans, podwyżkę, dostaniecie. To jest karta ruszenia do przodu. Jeśli chcecie założyć działalność, zakładajcie. Wy wypływa-, wypływacie na szerokie wody. Macie potencjał do tego, żeby coś zacząć tworzyć, działać, tak, kreować. Wy jesteście magiem, wy jesteście kreatorem, macie wszelkie narzędzia do tego, żeby coś stworzyć i kochani, działajcie. Zdrowotnie nerwobóle, jakieś takie um, bóle mięśni, kości, stawów yy, i też jakiś stres mi się pokazuje przy Was. Czymś się będziecie stresować tutaj. Zobaczmy kartę wyroczni. Czas uzdrawiania. No właśnie, może to być też właśnie uzdrowienie relacji z przeszłości. Także moje drogie wodniki, tak to wygląda. Zapraszam Was do czytań prywatnych, zapraszam po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Cudownego tygodnia i pozdrawiam.